Witam Państwa na plantacji brokuła, na zbiór letni. Proszę Państwa, brokuł, tak jak już Państwo widzieliście w zeszłym tygodniu, dość mocno się poprawił. Mimo wysokich temperatur na początku tygodnia i w tygodniu praktycznie jest dalej ok. Zabiegi, które zostały zrobione, jednak dały radę. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Proszę Państwa, co prawda kawałek wyszliśmy w pole, tak, bo drogi rzeczywiście ten brokuł jest troszeczkę gorszy. Tutaj mamy już zdecydowanie lepsze rośliny. Są już róże takiej wielkości około tam 4-5 cm. Proszę Państwa, gdzieś około 2 tygodnie będziemy mieli zbiór. Teraz należałoby wykonać zabieg preparatem, jednym z preparatów Afirm, Coragen lub Spintor z protektorem, żeby przykleić dobrze substancję aktywną, bo zaczyna popadywać, żeby tantniś, który będzie się wylęgał, a za chwilę będzie się wylęgał, żeby został zniszczony. Proszę Państwa, co jeszcze? Jeżeli są już takie róże, to trzeba by je zabezpieczyć albo preparatami miedziowymi typu Ion Blue ABS-CU, albo preparatem Nanomi, który będzie zabezpieczał przed atakiem bakterii. Schłodziło się i pada, proszę Państwa, są warunki idealne właściwie do ataku bakterioz. Tutaj jeszcze nie była wykonana żadna grzybówka. Można zrobić jeden z preparatów, albo Tagonis, albo Luna Experience. Też nie ma najmniejszego problemu, tylko trzeba zwrócić uwagę, żeby zabezpieczyć sobie preparat X-Stress, bo jeżeli będzie bardzo ciepło, zwłaszcza w nocy, to te róże urosną dość szybko i 2 tygodnie karencji rośliny mogą nie wytrzymać. Jest troszeczkę mączlika na spodniej stronie liścia, ale nie ma go aż tak dużo. Tutaj już drugi raz poszedł produkt Movento, więc do końca praktycznie będziemy mieli zabezpieczoną plantację przed mączlikiem, przed mszycami, przed śmietką kapuścianą. Także tutaj już nie powinno być większego problemu. Lata trochę tantnisia jeszcze, to pokolenie się wydłuża, ale nie ma go tak dużo jak w latach poprzednich. Tutaj widać, gdzieś tam się przemiesza ten tantniś. Jeżeli ktoś zwróci uwagę na filmie, to będzie go widział. Dlatego też zaczął latać jakiś czas temu i trzeba wykonać te zabiegi, tak jak Państwu już mówiłem, około 10-14 dni po rozpoczęciu lotów trzeba wykonać zabiegi preparatami zwalczającymi gąsienice motyli. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.